Moi drodzy, ten odcinek już planujemy od dłuższego czasu, jakby nie patrzeć, ale pół roku, ale same plany też już były raczej już wcześniej.
Pół roku.
Natomiast, moi drodzy, dzisiaj właśnie to jest ten moment, w którym będziemy grać w najtańszy... Czekaj, muszę, muszę jeszcze włączyć tutaj nagranie. O, dobra. Więc, moi drodzy, dzisiaj też będzie troszeczkę niestandardowo, bo będziemy em, tak jakby z dwóch perspektyw. Tutaj jest druga perspektywa na właśnie tą grę. Czyli, moi, no, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w, zarazem w najmniejszy, jak i najtańszy bilard na świecie, można by tak powiedzieć. Kosztował, z tego co pamiętam, jakieś pięć złotych, więc e, może być <laughs> ciekawie, nie wiadomo jak, czy, jak, czy to będzie w ogóle grywalne, yy, więc no zobaczymy, jak to będzie. Więc yy, pierwsze oczywiście musimy ją jakoś rozpakować. Ogólnie to ta przesyłka szła do mnie jakieś dwa miesiące. Yy, myślę, że nie, nie trudno się domyślić dlaczego. Dobra, yy, okej, więc trzeba oczywiście złożyć.
Two thousand years later.
Dobra, teraz, moi drodzy, na, na, nadszedł czas na układanie kuleczek. Dokładnie tak, moi drodzy.
Ten początek?
<laughs> Nie chcę nic mówić, ale w kulce, nie wiem, czy będzie widać, o, trochę widać. W kulce, którą, która jest niemalże najważniejsza w całej grze, <laughs> jest dziura. Dobra, może ta dziura jest po to, żeby jakoś ją ustawić mniej więcej. Gdzie się kulkę ustawia białą, jak się gra?
No to tutaj.
Okej, dobra, to ustawmy na tą dziurę.
Six and a half hours later.
Dobra, więc jako y, profesjonalni twórcy możemy rozpisać y, punktację na, na kartonie, którym otwieraliśmy to. Więc dobra, tutaj będzie, tutaj będzie kartonik.
No, powiedzmy, że się trzyma.
Okej, jakoś tam się trzyma, nie, nie jest najgorzej, dobra. Papier, kamień, nożyce, dobra, może być.
Do jednego.
Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. A.
Wygrałeś?
A no.
Czyli ty <laughs> zaczynasz?
Tak.
Dobra, okej.
Nie będzie takiej, się musisz po prostu zyznać.
Dobra. <laughs> Gramy trochę na własnych zasadach. Mam, mam trzy punkty, udało się.
Ja pier... Nie. Nie. Nie.
Tu jest dużo kulek, to może tutaj gdzieś postawię. Dobra, niech będzie. Więc uwaga. <clears throat> Udało się, dobra, jako, jakoś się tutaj udało, dobra. Jeden punkt. Teraz ty.
To jest głupia gra.
To nie jest głupia, to jest świetna gra. Powiem, głupia gra, bo dlatego, że przegrywasz, to właśnie.
Tak. Super.
<laughs> Trochę wróciłeś do tutaj takiego e, początku, można by powiedzieć.
No. No! Za dziesięć.
Koniec gry, nie no, to, to teraz y, w sumie zero.
No.
<laughs>
No to się musi udać. To się musi udać. No nareszcie.
O, udało się, kurde.
Jeden punkt.
To właśnie tak będę musiał to teraz.
Bardzo dobrze.
<laughs> To był naprawdę przemyślany ruch.
Albo nic się w sumie nie stanie.
Podoba mi się, że, że ten karton, karton w ogóle nie jest równy i one albo do boku ten przylegają, albo są na środku, nie?
No tak.
Tutaj zastosuję y, moją znajomość z geometrii i teraz jeśli, jeśli to działa tak jak powinno, to powinienem wbić wszystkie.
Mhm.
Ja nie trafiłem, nieważne.
A ta czarna jest coraz bliżej dołka.
No teraz to już... Teraz to już jakąś gąsienicę żeś tu stworzył.
<laughs> Ale...
Rozwaliłem stół!
Ale czarnej nie wbiłeś.
Jak liczymy tą punktację? Za zerwaną nogę jest minus dziesięć punktów.
Eee, no tutaj wbiłeś tak z dwie, no.
Dobra. Czar- Nie, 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 nie. Dobra, jakoś się trzymam. Czyli czekaj. Dobra, powiedzmy, że wbiłem białą. Można by tak powiedzieć, że tutaj wbiłem białą, czyli w sumie...
No, że to jest wbita, no powiedzmy.
No powiedzmy, mniej więcej jest wbita na, na wpół. Nie chce mi się tego liczyć, nie wiem ile wpadło, więc powiedzmy, że przez to, że u mnie wpadło, to dostałem zero.
Dobra, okej.
Powiedzmy, że zostały trzy kulki, z czego jedna czarna, czyli czarno się powinno wbijać na koniec. Tylko teraz się zastanawiam, bo tam na przykład są cztery i czy nie...
No je pasowała.
A few moments later.
Właśnie boję się, że jak będę wyjmował, to wtedy...
Day four.
Jezus Maria.
Trudno powiedzieć właśnie, co tu się stało, bo teoretycznie wpadła, ale, ale się odbiła.
No.
Dobra, powiedzmy, zaliczmy to, że, że tego nie było.
Powiedzmy, że no tak jest. No.
Yy, czekaj, jak ja to zrobiłem? Ja, posz- ja odbiłem tak i...
No, ta zielona weszła.
Ale jak ta biała wbiła?
I...
One eternity later.
No właśnie.
Powiedzmy...
Plusy i minusy.
Dobra. Wpadła. Dobra, powiedzmy, że wpadła.
No powiedzmy.
Okej, powiedzmy, że...
No powiedzmy.
Powiedzmy, że to był ruch.
No to też było coś.
No to też mo- coś tam było. Powinno wpaść. Stosować. Powinno wpaść.
No dobra, nie weszło. Mało.
No kurde, odbiłem od tego i się samą białą od tego odbiłem.
Że jakbyśmy tutaj...
No i tak troszeczkę tutaj. Tak. Nie! <laughs> Nie!
I to przyjmujemy, że jest takie ustawienie po prostu.
E, no tak natura z, tutaj zadecydowała, więc e, chyba twój ruch. Fi finalny. <laughs> Do, to, do, dokładnie tak bilard działa, nie? Dobra, jakiś tam ruch był.
No.
Jesteśmy coraz bliżej.
<laughs> Jeszcze trochę, dawaj.
Wbiłem białą, więc się nie liczy.
No. A widzisz.
A jednak niemożliwe staje się możliwe w tej grze. Myślę... Udało się, wygrałeś!
No dobra.
Teoretycznie.
Nie wiadomo w sumie.
Za czarną powinny być dwa punkty. No to remis. Świetnie. Możemy jeszcze drugą, drugą rundkę.
A może nic się nie stanie. Wow.
Czyli nic się nie stało. Dobra, to teraz ty.
No.
Tylko teraz czekaj, bo tutaj jest, patrz, zielona jest tak na skraju. Ja nie wiem, ja jestem jakiś tragiczny, nie umiem w ogóle w nic trafić. Przynajmniej coś uderzyłeś, dobra. Wydaje mi się, że nawet nie uderzyłem białą, tylko uderzyłem w stół, ale dobra.
No.
Wbiłeś zieloną, czyli dostałeś jeden punkt. Dobrze. Znaczy nie wiem, czy dobrze, ale nic, nic nie wbiłem.
No, to było... To było coś.
Nic nie wbiłem, ale coś się pozmieniało. Znowu, <laughs> znowu jest gąsienica w tym samym miejscu. Dobra, to teraz ja rozbiję jeszcze bardziej.
Nie, śmiesznie naprawdę, <laughs> jak uderzę w jedną stronę, to leci w drugą.
No.
A jeszcze jak tutaj kolega się w międzyczasie zastanawia, e, właśnie ja ten, e, dostałem jakieś gratis od tego, no mimo że to pięć złotych kosztowało, dostałem jakieś gratis z, z jakimiś naklejkami z, nie wiem, jakie to jest, jaka to jest bajka.
Looney Tunes. Tutaj masz nawet logo.
No faktycznie. Więc moi drodzy, takie naklejki możecie wygrać w jakimś konkursie. Wyślę wam paczkomatem może, nie wiem, raczej mi to nie jest potrzebne, a może jakiemuś smutnemu dziecku się przyda, więc e, jak macie jakiegoś młodszego brata albo siostrę, albo mamę, <laughs> no to możecie, możecie dać.
To podajcie numer.
Tak, podajcie numer, będzie losowanie, moi drodzy, i musicie subskrybować ten kanał, inaczej, inaczej e, się nie uda. E, wujkowi na urodziny też możecie dać na przykład, na pewno się ucieszy. Dobra. Mm. Oż kurde, no wpadł już tak blisko.
Bardzo dobrze.
Także, moi drodzy, będzie losowanie na jakimś live'ie albo coś. Za darmo oczywiście, no bo nie wiem, raczej nikt tego nie chce, więc... O, właśnie, bo za, przez to, że nikt tego nie chce, to będzie mój autograf na tym. Więc może, może to kogoś zadowoli. Um, jak widzicie, emocje tutaj biorą górę.
No. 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 Przetasowanie.
Dobra, dobra.
To...
Teraz robimy... No ja...
No.
Nie <laughs> wiem, czy to w ogóle za ruch uznać, bo nawet nie dotknąłem białej. <laughs> Niech będzie, dobra.
No ale wpadło, nie?
Dobra, coś tam wpadło.
Raz.
<laughs> To miałeś na myśli?
No jeżeli coś jest głupie, a działa, to nie do końca jest głupie.
Jeden punkt za tą akcję dostałeś.
Super.
Świetnie, świetnie, świetnie. Naprawdę właśnie, właśnie na tym mi zależało.
Dobra.
Poniekąd zdobyłeś swój cel.
Prawie że. No.
Ta czerwona była już w tej dziurze, to, to jest <laughs> bez sensu. Moi drodzy, kolega zwiał na chwilę, więc mam troszeczkę chwili dla siebie. I moi drodzy, mogę powiedzieć tyle, bo może to troszeczkę podsumujmy czy coś, bo przydałoby się tu jakieś podsumowanie. Jeszcze może to, to tutaj te, tą całą punktację z tej rundy możemy podliczyć od razu. Po raz kolejny remis. Po raz kolejny remis, jak się okazuje, czyli tu i tu remis, czyli jest pokój oczywiście na świecie. Właśnie tak powinien świat wyglądać. Pełno tych kulek ma takie nadgryzione, nadgryzione rzeczy. Na przykład tutaj masz Taką narośl, by można by powiedzieć. Kulki raczej nie pachną, ale <laughs> naprawdę ta, ta biała z tą dziurą <laughs> to jest najlepsze, co, co mogło mnie tu spotkać, nie? Także, e, moi drodzy, podsumowanie jest takie, że ewentualnie kiedyś na kanale jeszcze zrobimy właśnie to. Zagramy w to jeszcze na przykład z kimś innym, więc zobaczymy, jak to będzie. Natomiast póki co z tym będziemy kończyć. Kiedyś mam, mo, myślę, że też tą, tą grę wystawimy, może nawet nie na sprzedaż, ale też żeby tutaj właśnie komuś, komuś z was na e, jakiś konkurs oddać, ale jeszcze myślę, że po prostu z kimś będzie można nagrać tą grę. Tutaj zrobię wam autograf, jak kiedyś wam to będę wysyłać. Natomiast myślę, że jeszcze z kimś nagramy e, taką drugą, powiedzmy, rundkę z tym. No i myślę, że to było na tyle. Naprawdę jest to adekwatne do ceny. Adekwatne do, do ceny na pewno. Więc moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie. Tym razem bez Jeremiasza, ale jeszcze wróci. Więc do zobaczenia. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek jakkolwiek wam się spodobał. No i bye!